Tak, aż tak. Dzień dobry, witam serdecznie. Premierowa jazda razem z Leszkiem Lichotą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pogadamy troszkę o aktorstwie, o sporcie też może być?
No, jak się dogadamy?
Na fotel prezesa bardzo proszę. Z drugiej strony.
A, jak, a prezes jeździ gdzie jest?
Za pasażerem.
Dobrze.
Odnajdujesz się w, w, w takich produkcjach jak, jak, jak Kruk, z takim, nie wiem jak to nazwać ogólnie, bo tego się nie da nazwać ogólnie, z takim charakterem, bo Kruk druga, drugi sezon w lipcu, w drugiej połowie, piętnastego może, może, Małkini się rozpocznie na naszych antenach.
W, Mał, w Małkini. E, wiesz co, tak, znaczy, bo to jest, to jest produkcja gatunkowa przede wszystkim e, i tam bardzo dbają pod względem wizualnym również o to, żeby był odpowiedni klimat. E, ja, ja podjąłem tę decyzję na, na podstawie tego, że zobaczyłem pierwsz, pierwszego Kruka, który mi się bardzo spodobał.
No właśnie, ja
Jego, jego właśnie mroczna atmosfera, zagadkowość, e, świetny bohater przez Michała Żurawskiego stworzony. E, I wiedząc jeszcze, że z Michałem się spotkam na planie, z którym się przyjaźnimy od studiów, e, no to jakby z największą przyjemnością w to wszedłem.
zastanawiałem się, jakiego przymiotnika e, użyć, opisując Kruka. Może ktoś nigdy nie widział nawet jednego odcinka. Powiedziałeś e, taki, taki przymiotnik klimatyczny, no ale to, to nie sprzedaje.
Klimatyczny, no, no właśnie o to chodzi, że w, na, w, na, w najlepszym wydaniu bardzo trudno właśnie przy, przypiąć jedną łatkę, dlatego się mówi takimi ogólnikami jak klimatyczny, mroczny, tajemniczy, bo dookreślanie tego nie ma sensu.
Ale mroczny też jest.
Też jest, oczywiście. I ten, ten drugi sezon też. I to jest duża sprawa jakby już sztuki operatorskiej, nie? Że, że, że ten obraz tak niesie. Nie?
Taka mroczność to jest dla ciebie środowisko naturalne? To znaczy nie, że kryminalne też, ale mm, uciekasz w ciszę, uciekasz w głuszę, nie lubisz kontaktu międzyludzkiego, nie lubisz tłumów, to już wiemy, ale twoim środowiskiem naturalnym jest, jest cisza, jest, jest przyroda?
Cisza z przyrodą ma niewiele wspólnego przede wszystkim, bo przyroda jest bardzo krzykliwa i żywa, tylko trzeba umieć jej słuchać. E, druga sprawa to, e, to, to nie, nie lubię mroku, ja jestem bardzo Jasną osobą, takie mam wrażenie przynajmniej osobiste. E, I, i lubię bardzo jasne i, i czytelne klimaty i z przyjaciółmi też nie, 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 nie zapędzam się w jakieś mroczne rzeczy, tylko raczej czerpiemy radość z życia. Co do odstronienia od ludzi, to jakby nie lubię tylko takiej gadki szmatki, czyli jak jest taka, jak, jak są tłumy.
Jak my sobie teraz gadamy?
No my sobie tak gadamy trochę, wiesz, zawodowo, nie? I ja masz jakieś konkretne pytania, udzielam konkretnych odpowiedzi, ale gadki szmatki na temat takiej, że się spotykamy w jakimś towarzystwie, co to się nie zna i każdy, no, gada jakimiś takimi ogólnikami. Bardzo cenię sobie e, te grono znajomych, przyjaciół, które przez lata miałem szczęście spotkać i, i tam sobie możemy pozwolić na o wiele więcej. Jest to prawdziwsze, dotkliwsze, e, no takie budujące.
No dobrze, ale y, znalazłem informację, że swego czasu spędziłeś miesiąc w domku na drzewie w Meksyku.
Tak, tak było.
E, otóż pozwól, że uznam to za mało społeczny y, sposób zamieszkania.
No tak, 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 tak. No wiesz, na co dzień mieszkamy w mieście, znaczy no blisko miasta, no bo wyprowadziłem się z niego do lasu. <laughs> Tak, no z wiekiem faktycznie yy, człowiek ceni sobie spokój. E, natomiast no, w domku na drzewie w Meksyku, no było to trochę podyktowane tym, że byliśmy tam z naszymi dziećmi i było to raz spełnienie trochę naszych marzeń z dzieciństwa, przeżyć taką przygodę, a trochę ich marzeń w te, w, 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 na, na, na ten dzień, kiedy tam byliśmy. Było to coś innego. Były, to jak, były też tam jakieś wyzwania, o których nie wiedzieliśmy, na przykład, nie wiem, że tam musiałem ze skorpionem stoczyć bój, który wszedł do sypialni. Potem mieliśmy atak mrówek, których były całe kopce wokół łóżka i nie dało się za bardzo z tym nic zrobić. Więc no, taka przygoda no, miesięczna, no wiesz, no, na zasadzie takiej, z, z, zobaczmy, co się zdarzy.